Witam serdecznie na moim kanale. Nachnati znowu nagrywa film i mam nadzieję, że tym razem będzie głośno. Naprawdę, u mnie niby jest, ale jak to wyjdzie, nie mam pojęcia, bo testuję program. YouTube niestety zmienia głośność, więc wychodzi jak wychodzi. Dzisiaj temat o tym, jak doszło do tego, że w ogóle powstała moja książka. Nigdy nie sądziłam, że będę pisała książki, dlatego że nie wykształciłam się w zawodzie, który by do tego prowadził. Życie czasami tak się układa, że zdobywamy rozmaite doświadczenia. Jak tak spojrzę wstecz, to naprawdę niewiele lat miałam szczęśliwości, jeżeli chodzi o przebieg mojego życia. Skupiłam się jak każdy Polak na zdobywaniu kwalifikacji, na szukaniu pracy, lepszego zarobku i kręciłam się wokół schematu, który nam zagwarantował system. Czy wiele na tym zyskałam? Niestety nie. System nie dba o nas w taki sposób, jak powinien. Bogacą się tylko ci, którzy są u władzy i osoby z nimi współpracujące. Natomiast zwykły człowiek bardzo ciężko pracuje i tak naprawdę wiecznie gdzieś tam są jakieś braki, prawda? Ogólnie nie mogę narzekać na to, że moje życie było w jakiś sposób niedobre, bo były momenty szczęśliwości i momenty, kiedy człowiek zagalopował się po prostu w odpowiedzialność, dbanie o siebie, o sferę egzystencjalną, tak jak każdy z nas, kobieta i mężczyzna. Człowiek, jak jest niespełniony w życiu, wykonuje zajęcia, które nie dają jemu powera, szczęśliwości, zadowolenia, to niestety w pracy tej się męczy i długo w niej nie wytrwa. Może pracować dziesięć i piętnaście lat, ale z czasem to wypalenie zawodowe przechodzi. I wtedy się wchodzi w kanał duchowy. <laughs> Niestety, czegoś brakuje i więcej w życiu jest smutku jak radości. I cóż zrobiłam? Męczyłam się z tym stanem i stwierdziłam tak. Trzeba coś zmienić, coś trzeba zrobić. Dobrze, poszukam jakiejś pracy pośredniej, zaczęłam wysyłać C V, ale mimo wszystko to nie dawało żadnych rezultatów. Kompletnie. Dlatego, że pracodawcy myślą, że jeśli człowiek wykształci się w jednym zawodzie, to jeśli jest kadrowcem, nie może pracować na przykład w dziale zakupów i odwrotnie.
Każda osoba może się doszkolić, jeśli pragnie pracować i wykazywać się dla pracodawcy. Nie można tak jakby ludzi szufladkować, ponieważ ja zdobyłam kilka zawodów. Najdłużej wykonywałam jeden z nich i tak naprawdę zajęłam się pisarstwem, nie znając warsztatu. A książka naprawdę ma bardzo dobre noty. Panie, które czytały, były zafascynowane treścią, ponieważ tam jest bardzo wiele tematów poruszanych z życia, ze zjawisk paranormalnych i z aspektów takiego wewnętrznego przeżywania życia. Tak jak kobieta czuje, co myśli, jak przeżywa dane sytuacje, czego pragnie, co powoduje, że chciałaby zrobić ruch, ale jednak nie decyduje się na to, by pewną zmianę wprowadzić w życie, co tego jest powodem. Tak, bardzo głęboko została napisana ta książka. Co mogę powiedzieć jeszcze o tej książce? To jest skarbnica po prostu wiedzy dla kobiet, dlatego że my, starając się, by nasze życie było wspaniałe, dotykamy rozmaitych tematów, spraw trudnych, przeżywamy pewne niepowodzenia i serduszko boli. Wielokrotnie radzimy sobie z emocjami. O tym też jest ta książka. Lecz z tych emocji można ładnie wyjść, zapanować nad tym wszystkim. Opisuję w niej właśnie swoje wzloty i upadki, po to, żeby kobieta zrozumiała, że nie jest sama w bólu. Ten ból ujawnia się także w innych kobietach, w innych Polkach. My wszystkie przeżywamy jakieś swoje tragedie, mniejsze i większe. Ten ból istnieje, ale ważne jest, aby zapanować nad sobą tak, by tego bólu było jak najmniej. O tym też jest ta książka. Jak się wyzwolić od okupacji myśli, pragnień i wszelakich rzeczy, które tak naprawdę nie wszystkie są kobiecie potrzebne do życia. Trendy nie są dobre. To, co nam proponują codzienności życia, te wszystkie reklamy, produkty, to to trzeba naprawdę dokładnie oglądać i z rozwagą wybierać. Nie wszystko jest nam potrzebne do życia.
I ta książka opowiada o tym, między innymi, co zrobić, żeby się wyluzować, bo nam Polakom brakuje spontanu. Niestety tak, brakuje nam spontanu, wyluzowania, bo jeśli dzisiaj czegoś nie zrobiłam, to jeszcze jest dzień jutro. No tak, co się zadręcza, że nie zrobiłaś, nie wiem, pięciu rzeczy, co zaplanowałaś? Bo to jest dobre dla partnera, dla rodziny, dzieci i tak dalej. Nie, jest jeszcze dzień jutrzejszy. A jeśli jesteś obciążona, to po prostu rozłóż te zajęcia na innych. A co? Masz się wypalać? Ty masz dbać o siebie, o swój ład wewnętrzny, o to, żeby dla ciebie było dobrze i żyj tak, aby i inni byli szczęśliwi, bo każdy powinien mieć swoje obowiązki. Kobieta nie musi się poświęcać za wszystkich, bo jest żoną, matką, kochanką. I brakuje nam tego właśnie kobiety wyluzowania, tego zdrowego spojrzenia na życie, podkreślenie siebie, słuchaj, ja zrobię to i to, ale ty, proszę, poczyń tę rzecz jeszcze, jako uzupełnienie całości, bo jesteśmy zespołem. Tak, podkreślasz swoją osobowość, swoją, swoje jestestwo. Jesteś potrzebna na pewno dla znajomych, dla przyjaciół, dla rodziny, ale masz uszanować siebie i swój wewnętrzny spokój, swój ład, swoje dobro. Masz uszanować i dbać o nie w rozważny sposób. Masz tryskać energią, być wesoła, radosna, uśmiechnięta i w ogóle wszystko co najlepsze. I piękna w środku przede wszystkim. Piękna w środku. Także ta książka omawia naprawdę <laughs> szeroki zakres spraw życiowych. Począwszy od smutku do radości, do tego, co nas naprawdę uszczęśliwia, nas kobiety, i jak sobie radzić z tymi emocjami, które nas dręczą, bo naprawdę wiele myśli nam przychodzi rozmaitych i staramy się rozwiązać rozmaite sprawy, ale nam to nie wychodzi zazwyczaj. Dajemy radę z tymi rzeczami różnymi trudnymi, ale niektóre tak nam nie wychodzą, że po prostu się zamykamy jakby w sobie i ten nasz czar, urok, ta pogoda ducha znika. Tak jak zniknęła we mnie. Ale obudziła się w dwa tysiące dziewiątym roku. Dzięki Czarnookiemu, dzięki osobom, które tam poznałam. Dzięki Grecji, jej urokowi, bo tam się wszystko zaczęło. I nic dziwnego, że stamtąd pochodzą filozofowie. <laughs> I sprzedali w światu szereg mądrych myśli. Tam dzieje się po prostu moc, czar, <laughs> urok, <laughs> który wpływa pozytywnie na ludzi i na proces myślowy naszego mózgu. Grecja jest fantastic, po prostu. I zapraszam Ciebie do Grecji, chociaż nikt mnie nie sponsoruje, nikt mnie nie mówi, mów, Grecja jest świetna. Nie, ja opowiadam o tym, co rzeczywiście ja doświadczyłam, co było dla mnie dobre i przesympatyczne w Grecji, naprawdę. Dlatego Grecja jest dla mnie niesamowita i ja bardzo polecam ten kraj i moją książkę, którą właśnie ofiarowałam Ci o tytule Poczuć więcej. Ona zaczęła serię, którą nazwałam Stopą po ziemi i w tej serii będę wydawała kolejne książki. Dzisiaj na tyle. Zapraszam Ciebie do mojej książki, linki i kontakty pod filmikiem. Także jakby co, przeczytaj co nieco. <laughs> Pa! Znikam.